Cześć wszystkim, witam was serdecznie na moim kanale. No, stwierdziłem, że jak już takie większe może troszkę coś się zmieniło, to coś dla was nagram. A wszystko fajnie na razie wyszło, więc no jestem, że tak powiem, zadowolony na razie ze wszystkiego. Jak to mi wszystko idzie. Tak, poparowane mam już wszystko. Może to tak nie widać dokładnie, tu mi się właśnie sparowała siwka z Budapesztem, ale one też tak się miały sparować, bo one są do karmienia będą. Bardzo ją goni na jajka i w ogóle, więc one, no mi się wydaje, że też niedługo zniosą jajko, on tam cały czas do niej tak ją tam... Ale są w parze, bo widziałem nawet, ale no widyny tam sobie nie pozwala. Znów widyny tam sobie mają gniazdo. O, właśnie, rozpoczynamy lęgi. Porozkładałem już miski wszędzie. Tutaj niestety blauwindry, jak co roku, w tym miejscu, to jest ich ulubione miejsce i one już tam tylko, jakby, tylko tu lubią być. Rzuciłem tu słomy, już praktycznie dużo tej słomy wybrały. I dzisiaj znów tej słomy im dołożę, żeby znów sobie do gniazd dokładały cały czas. Ale jak ja mówię, wczoraj wieczorem jak włożyłem miski, wiadomo, troszkę powsypywałem takie trocin do misek. A dzisiaj rano jak przyszedłem, to właśnie te już miski były wypchane. Tutaj niestety, no, jakby gołębie tutaj za bardzo nie lubią mieć młodych. Tutaj kiedy tylko bociany miały w tamtym roku i taki blauwindra miałem z takim też sparowanym, z takim kokiem, też do karmienia, ale się w ogóle nie nadawały. Tu tych u winerów trochę też słomy nosiły, ale to nie jest jakoś bardzo dużo. Srebrniak się trochę obudził, jak dałem tej słomy, więc wszystko się zaczyna tak rozbudzać, że tak powiem. Szczerze mówiąc, mi się wydaje, że najwcześniej naniosą się felki. Ta samica, w gnieździe siedzi samica, jak coś, samiec siedzi obok niej. No i ona siedzi cały czas na tym gnieździe, w ogóle nie da nawet zejść, ona tam jak do niej podejdzie się, to ona tak się, wiecie, stroszy, że tak powiem. I mi się wydaje, że ona... Mewki mi się poparowały, one są w parach, jak widziałem nawet, ale ciężko mi jest pokazać. Tak, ten samiec, co tu gruka na dole, ten tutaj. O, on jest tą młodą samicą, to jest młoda para cała. One tutaj sobie siedzą głównie na tych półkach właśnie. Razem nawet jak wszedłem do gołębnika wcześniej byłem, to też tutaj siedziały. I druga para to jest ta samica tutaj, obok niego. I ten jasny samiec tam. Zaraz będziemy karmić na wolierze, to one wszystkie wyjdą i jeszcze raz dokładnie powiem. No bo to jest ciężko. W ogóle taki trochę jest chaos w tym gołębniku, ponieważ ja mówię, jest Krymek bez pary, jest to samiec. Felek jest samiec bez pary i jeszcze Blauwinder jest ten młody, co on tak wiecie, co on mi późno wyszedł i po prostu późno mi wyszedł i no nie wiem, czy on się nadaje do pary. I te samce właśnie taki chaos w tym gołębniku. Tutaj kupiłem trochę lepszej karmy dla nich, akurat na te lęgi, że tak powiem. Tu już deskę wyjąłem z tego, tylko jeszcze mi tą gąbkę pozostało wyciągnąć, bo to...
Pójdą. O, właśnie ta samica co z młodej pary, co się sparowała. O, to jest jej samiec właśnie. Nie, to jest jej matka, przepraszam, zaraz wyjdą. Tam samiec na dole siedzi. One będą bardzo głodne, ponieważ je trochę, że tak powiem, wczoraj może trochę przegłodziłem. Więc one wszystkie będą bardzo wygłodniałe dzisiaj. No ale to dobrze, że tak powiem, bo zawsze na tych filmikach to czasem one są wręcz przekarmione i coś nie chce im się tak jeść. A dzisiaj zresztą na wolierze to i też im lepiej będzie się na jajka gonić, więc wszystko, o, już widymy trochę. Już tam swoje, że tak powiem, tańce odprawiają. Oj, nawet felki wyszły. Nie no. One dzisiaj naprawdę są głodne. Chyba wszystko wyszło, mi się wydaje. No teraz jeszcze sprawdzimy, ale... Czyli też takie trochę poranne obowiązki. No, wszystko wyszło z gołębnika. Wczoraj sprzątałem, ogarniałem już i wczoraj rozstawiłem właśnie miski. Nie no, jajek to wczoraj murzynka w ogóle, jak jeszcze przyjechałem dopiero, to było jedno jajko tutaj, w tej klatce. Też w ogóle jak dziadek, bo te felki tak już tak się tak zmierzały do tych jajek i one tak siedziały cały czas i dziadek myślał, że ta felka niedługo zniesie te jajka, więc wsadził jej miskę. To sobie ja tam wsadził jej trochę słomy, to wszystko jej gołębie po prostu zabrały i same sobie próbowały już układać gniazda. Więc nie chciałem, żeby mi zaraz, wiecie, jakieś tutaj jajka leżały po gołębniku, więc ja mówię, nie no, już i tak trzeba zacząć, więc trochę za długa ta słoma, mogła być trochę cieńsza. Najwięcej to zawsze ten nosi, ten Berlin, co one ta samica nie nosi mi jajek. Mi się wydaje, że to pewnie jest za stara i dlatego. A znów felki żółte to sobie upodobały tam na dole niestety tą miskę i tam siedzą. No szkoda, bo to tak ciężko tam jest, wiecie, dojście do tego. Ale no, tak już musi być, jak one tam chciały. To też otworzę im na górę dzisiaj. Okienko. Akurat mogą sobie. No, na jesieni, bo już miałem... Myślałem, żeby jeszcze odmalować trochę na wiosnę, na lęgi ten gołębnik. Wiadomo, jak się sprząta, to wiadomo, to już są takie odbarwienia na tych ścianach. Ale stwierdziłem, że nie. Dlatego, że na jesieni będę, znaczy na jesieni, no mi się wydaje, że już przy końcu lęgów może, a to będzie tak we wrześniu, może jak skończę już te lęgi, żeby było ciepło, wylewam posadzkę w gołębniku na pewno. Ta posadzka jest dosyć, że jest nierówna, to jest już stara i muszę i tak wylać tą posadzkę.
I zobaczę, mam plany właśnie, że może tam coś zrobię, jakiś gołębnik jeszcze z tamtej strony. Na te gorsze gołębie, a tu zostawiłbym te lepsze. W sensie te mewki, felki i w ogóle. Trochę chaos jest w tym gołębniku, a ten regał po prostu bym wyniósł właśnie tam. Ewentualnie coś tam było, można było jeszcze im tam pozbijać, ale wiadomo, to musiałbym coś jeszcze porobić, tak coś, żeby to fajnie wyglądało. No i muszę się dokładnie zastanowić, jak to będzie, nie? Ale ja mówię, na pewno posadzka, no i na pewno odmaluję ten gołębnik jeszcze raz, wapnę, wiadomo. Co roku mi się wydaje, że wapnem to chyba trzeba nawet jak ten. No. Dobra, wyjdziemy jeszcze do nich, tam sypniemy im trochę jeszcze. Klatki posprzątałem, to tutaj i to na dole, już po parowaniu, że tak powiem. Nie no, parowane chyba są, znaczy mewki te jedne na pewno, te drugie też, bo ja widziałem, czajki kiwały, zresztą siedziały dzisiaj też razem. Więc one tam spokojnie, no to jest wszystko, ja tu już więcej do ukrycia gołębi nie mam, że tak powiem. To są wszystkie moje ptaszyny. 33 sztuki, wczoraj liczyłem dokładnie. No wszystko są wszystkie pary, oprócz właśnie tego felka jednego, Krymka i Blauwindra. To jest samica na pewno, ale nie wiem, czy do pary będzie chciała. Najwyżej się z którymś tam może pójdzie do pary. Dzisiaj też nie miały gritów w ogóle, znaczy grit dzisiaj. Gritów nie wstawiałem przez bardzo długi czas. Znaczy długi, chyba z 2 tygodnie. A tak to miało grity praktycznie cały czas pod dostatkiem. I nie wstawiałem im tych gritów. I dzisiaj dopiero też wstawię im te grity, bo chyba im się trochę znudziły te grity, co też zmieniam często właśnie im te grity, żeby wiadomo, im się nie znudziły, a niestety jakoś te grity im się przyjadły, że tak powiem. Tutaj siedzą. No, to właśnie, o, ta samica tutaj, ta tutaj co idzie, ta mewka, mówię, o, te mewki obok dwa, to jest para, obok siebie teraz to stoją. I tak, tamten jasny samiec jest z tą samicą, żeby teraz nie o, obok siebie też są, to jest ta para, obok siebie. Ten jasny z tą ciemną taką. Więc. No i wiadomo, ta standardowa para, ten czerwony samczyk i moja żółta samica, ta, gdzie ona teraz siedzi, to jest samica. Pokazać się, bo ja to po oczach widzę, bo ten, ona jest taka charakterystyczna, to jest ta samica. Ta tutaj, ta, obok felka. No ale Budapeszt był też zamknięty właśnie w tej klatce na dole z tą siwką. I ja już widziałem wczoraj, że siedziały razem, więc ja mówię, dobra, wypuszczam, ale on to teraz normalnie chodzi jak paw.
No dobra, tutaj chyba jeszcze jedną garstkę małą wystarczy, a potem tam w ogóle do gołębnika jeszcze im trochę wsypę tego. Tutaj trochę więcej tak rzeczy jest, to mają bardziej urozmaicone. Bo mówię, lęgi to można im sypnąć, bo wiadomo, tak to tam, wiadomo, pszenica to standardowo, ale ja mówię, rzepak, wika, proso. Ale cieszę się z tego, że po prostu się poparowały, no bo to było takim priorytetem ogólnie, bo ciężko mi w parę coś szły gołębie w tym roku. No niestety. Srebrniaczka jest ładna, jak się wyprostuje, a tak to czasem taka siedzi. Ten znów mewek tutaj, on jest na bardzo ładnym dziobie, bo chyba ten jasny, ten dziób ma to chyba najlepszy ze wszystkich. Ale no niestety, maść ma słabą, ale mam nadzieję, że u samicy nadrobi, bo samica siedzi tam, to ma właśnie ciemną maść. I mam nadzieję, że nadrobi tym, no bo o, palca wam. <laughs> No głównie lęgi będę ciągnął właśnie po felkach, mewkach. Po widydach też coś może pójdzie. Widydy wiadomo tanie, ale mi się bardzo podobają jako z wyglądu, jako gołębie. Muszę właśnie lepsze widydy kupić. Może mi się uda na przyszły rok, że właśnie jakieś tam jakaś ładna para coś tam kupię. To dobra, jeszcze do środka na chwilę. Choć już ponad 11 minut zaraz będzie. Się rozgadałem, ale mówię takie rozpoczęcie lęgów, koniec parowania, więc można było filmik nagrać. O, to jest właśnie ten młody samiec mewek. Z tej młodej pary, że tak powiem. O. A tam jest znów też mewek, ale od tej drugiej pary. <laughs> Wchodzą teraz, to może sobie tak pozajmują bardziej te półki. No. A wsypę im trochę też tutaj. Na ziemi może do gołębnika. O. Dobra, tam. Trochę. Resztę na potem. Już. A teraz wiadomo, bo ja mówię, chodzi o te mewki, żeby mi pozajmowały sobie półki, bo ja tu już trochę, szczerze mówiąc, spazmy dostaję przy nich, bo no te mewki niestety nie są aż takie bojowe. Tutaj murzyny to je... Murzyny w ogóle by chciały zająć też wszystkie półki. I boję się, że mi wiadomo, że tak powiem, nie wysiudały tamtych gołębi. No byłoby ich szkoda po prostu.
Trochę wieje dzisiaj, ale pogoda nie jest zła. Akurat na lęgi, więc mogą działać sobie. Ja to z chęcią bym trochę je wypuścił, no ale nie, bo te felki nie były nigdy na dachu. <laughs> To jest po pierwsze. Jeśli one by sobie dały radę, ale ja po prostu kiedyś powiem wam, jak wypuściłem mewka jednego. Takiego na krótkim dziobie, pamiętam. O, to był mewek właśnie ten, co jest na tym zdech. Od tej samicy. I to właśnie ojciec tamtego na krótkim dziobie. To właśnie wtedy, jak mi on wyleciał pierwszy raz, jak chodził po polach, on nie mógł w ogóle nigdzie usiąść, to po prostu, jak to zobaczyłem, to po prostu latałem po polach za tym gołębiem i w końcu usiadł na dach i w końcu jakoś wszedł do gołębnika i potem dał radę, ale nie, to było ja, co ja się wtedy nażarłem stresu, to po prostu to moje już tak. Też ta widynka, ona ma trochę, one mają w ogóle wadę w tych łapciach, to już miesza z tym, ale bo białe pióra mają, ale ona ma i tak większe trochę te łapcie od niego. A no, już jakie są, takie niech będą. Na razie. Potem coś, ale też miłe gołębie. No dobrze, otóż nie będę was już dłużej zanudzał. Mam nadzieję, że już w następnym filmiku pojawią się jakieś jajka, tak cicho trochę liczę. Jeśli wam się podobało, to subskrybujcie, lajkujcie. No i cześć, do zobaczenia.